Hej wszystkim, <clears throat> witam każdego z osobna. W dzisiejszym odcinku poodpowiadam sobie Wam na pytania, które zadawaliście w poprzednim odcinku, które prosiłem. No i co, zanim to chciałem serdecznie podziękować za wbite 500 subskrypcji, już jest ponad 500, za co Wam bardzo dziękuję. Nie ukrywając, to dzięki Wam jest ta aktywność. Dzięki Wam za to, że zostawiacie łapeczki w górę, łapeczki w dół, komentarze, że wyświetlenia są. To jest Wasza zasługa. Dzięki temu ten kanał się rozwija, za co Wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. A nowych widzów zachęcam do subskrybowania, jeżeli Was ciekawi ten content. No i co, tutaj mam ściągę. Nie za ładne pismo, ale jest. Mam 20 pytań, na które Wam właśnie teraz odpowiem, które Was pytania nurtowały. Więc co, zacznijmy może od pierwszego. A pierwsze pytanie brzmi, jak mam na imię? Moje imię to Przemek. Takie nie za rzadkie, nie za popularne imię, takie średnie. Więc jeszcze raz mówię, moje imię to Przemek, więc miło poznać, można tak powiedzieć. Kolejne pytanie, drugie. Czy będę hodował rasowe króliki? Więc może odpowiem tak. Na wiosnę planuję mieć parkę rasowych królików. Bodajże będą to, no na 100% będą to barany francuskie. Więc możecie wyczekiwać właśnie nowych nabytków, czyli baranów francuskich. Parka będzie młoda. No i następne pytanie. Co będę robił z młodymi królikami? Otóż młode króliki najprawdopodobniej jak podrosną, kilka będzie na sprzedaż żywych, kilka pójdzie na sprzedaż na mięso, z kilku zrobię pasztet na sprzedaż, no i z kilku na pewno zostawię sobie mięso, sobie pasztet zrobię, więc tak by się to prezentowało. Kolejne pytanie, czwarte. Gdzie mieszkam? Ja mieszkam w Małopolsce, okolice Gorlic, okolice Grybowa, więc jeżeli ktoś chce zagłębić się w ten temat, na Google Map można sobie wpisać Małopolska, okolice Gorlic, okolice Grybowa, więc tak by się to prezentowało.
Kolejne pytanie numer 5. Czy będę budował nowe klatki? Otóż tak, na nowe klatki za zbyt miejsca nie mam, jeśli chodzi o króliki, więc raczej nie. Te klatki, co mam, muszą mi wystarczyć. Mam jeszcze tą żelazną klatkę tam na strychu, więc jak będzie więcej królików, to ona będzie rozłożona. A jeśli chodzi o jakieś klatki, to jak wspomniałem w poprzednim odcinku, którymś tutaj powstanie przegroda i tu będą kaczogęsi. Więc tak by to wyglądało. I właśnie odnośnie tych kaczogęsi, czy mam plany na nowe zwierzaki? Otóż tak, właśnie wspomniałem przed chwilą o baranach francuskich, parce, o tych kaczogęsiach, które tutaj będą prawdopodobnie 15-20 sztuk. No i jeszcze na pewno dokupię sobie kurniosek, więc zobaczymy, ile tego tutaj jeszcze będzie. Ale jakieś tam nowe nabytki na pewno będą. Kolejne pytanie numer 7. Czy podaję królikom trawę? Oczywiście, że tak. Gdy w okresie letnim, wiosennym podaję królikom trawę, jak najbardziej, tylko ta trawa nie może być mokra, nie może być zżółkła. Zielona, świeża trawa. Najbardziej mlecz i koniczynę pochłaniają. Więc tak by to wyglądało. Następne pytanie to od kobiety. <laughs> Ile mam wzrostu? Wzrostu mam coś z tego co pamiętam 1,87 m, 187 cm wzrostu. Kolor włosów mam ciemny, taki brąz, taki czarny, jakby to tak powiedzieć. No, taki brąz wpadający w czarny. Tak inaczej nie umiem tego określić. I kolor oczu mam niebieski, czyli niebieskie oczy, życie, niebieski, oczy niebieskie, życie królewskie, kurde. <laughs> Więc co se będę, jak se mogę. Takie życie gwiazdy, koncerty, wyjazdy. Czyli wzrost 1,87 m, kolor włosów brązowy wpadający w czarny i oczy niebieskie, królewskie. No i przejdźmy do następnego tematu. Od ilu lat hoduję króliki. To już w którymś odcinku to tłumaczyłem, ale postaram się jeszcze raz wytłumaczyć. Więc tak, pierwsza moja przygoda z królikami była w 6. roku życia. Gdy miałem 6 lat, wtedy rodzice hodowali króliki, ja pomagałem przy tym i z latami do przodu już pomału przejmowałem tą hodowlę. I po jakimś tym czasie, po paru latach, od tego 6 roku życia, parę lat do przodu, niestety, ale paręnaście lat, niestety, ale przyszedł do hodowli pomór i wszystkie króliki mi padły. I od tego czasu była przerwa pięcioletnia, 5 lat nie miałem królików. No i od tego roku, nie od tego, od zeszłego roku na wiosnę zacząłem od nowa hodować króliki, czyli już rok minął, bodajże ponad rok, jak od nowa hoduję króliki. Więc myślę, że to dość jasno wytłumaczyłem. I 10. pytanie, czyli połowa pytań. Czy u mnie rosną grzyby rydze? Grzyby rydze owszem rosną u mnie, tak, w okresie jesiennym najczęściej rydze pojawiają się w moich lasach. Następne pytanie. Kiedy pokażesz twarz? Otóż nie planowałem jeszcze tego, ale jeśli będziecie bardzo chcieli, to tak myślę, że gdzieś w okresie letnim, gdy będzie ładna pogoda, ta twarz będzie, myślę, <laughs> bardziej oświetlona, lepsza wizualnie, <laughs> można tak powiedzieć. Albo tak po 1000 subskrypcji myślę, że pokażę tą twarz, jeśli tak bardzo będziecie chcieli. Ale jest nie za bardzo wyjściowa. <laughs> Ale co zrobić. Kolejne pytanie. Ile mam lat? Lat mam obecnie 22. Już to tam parę osób może wiedzieć. Więc 22 lata mam. Jeszcze młoda dupa ze mnie. Więc tak by to wyglądało. No i jedną stronę już mam odhaczoną. Następne pytanie. Ostatnia strona. Może ten odcinek dłuższy będzie. Nie wiem, czy ktokolwiek całego obejrzy. 13. pytanie, czy będę hodował gołębie i kaczki? Otóż gołębi nie zamierzam hodować. Nie są mi one potrzebne jakoś.
Nie interesuję się gołębiami. A co do kaczek, to jak mówiłem, będę miał kaczogęsi. No i tam w przeszłości miałem kaczki staropolskie. Na kanale też pojawiały się kaczki piżmowe. Więc jeżeli ktoś jest chętny, tam w starszych filmikach może sobie zobaczyć. 14. pytanie. Czy mam psa lub kota? Otóż niestety nie mam, nie posiadam. Ten pies, który pojawiał się na odcinkach, to jest pies sąsiadów. On tutaj gania, o. Więc to nie jest mój pies. To jest jedynie sąsiada pies. Tam matka. A tak swoich psów czy kotów nie posiadam. Następne pytanie. Ile mam wszystkich królików? Na tą chwilę, na chwilę obecną mam wszystkich królików wraz z młodymi 26 sztuk. W stanie podstawowym mam 3 samiczki i samca. I reszta to młode podrostki. Następne pytanie. Czemu nie robię live'ów? Otóż próbowałem kiedyś <clears throat> zacząć robić live'y, ale niestety mi to jakoś nie wyszło, nie umiałem tego odpalić. Może za tępy jestem na to, kto to wie. <laughs> Ale w przyszłości może, jeśli to ogarnę, to zacznę odpalać live'y, ale nie obiecuję. Następne pytanie, ile chcę mieć królików? Nad tym to no niestety nie zastanawiałem się, ale myślę, że w okresie letnim tak do 60 sztuk uda mi się wykręcić ich, aby były na sprzedaż, na mięso. Więc tak to by wyglądało. No i ostatnie dwa pytanka. A przedostatnie to, co zachęciło mnie do nagrywania? Otóż do nagrywania na kanale, nagrywanie wyszło spontanicznie. Zachęciło mnie do tego to, jak zobaczyłem na internecie, na YouTube, jak inni hodowcy zaczęli hodować, nagrywać to, więc sam sobie postanowiłem, co tam mi zaszkodzi, jak zacznę nagrywać. No i tak to wyszło właśnie. Zacząłem nagrywać i właśnie stukło 500 subskrypcji. I myślę, że dalej będę to nagrywał. No i ostatnie pytanie. Czy przedostatnie? Przedostatnie. Ile, bo jedno pominąłem tu.
Ile jest domowników u mnie? Czyli tu wnioskuję, że chodzi o to, ile jest osób u mnie w domu. Więc może zacznę tak. Jeśli chodzi o wszystkich, którzy byli, to było nas... Czekajcie, muszę to policzyć. 5 braci. 10, jeśli dobrze myślę. 6, 7, 8. Tak, 10. Czyli mama, tata, 5 braci, 2 siostry i ja. Tak to by wyglądało. A teraz zostało nas w domu 2, 4, 6. 6, tak no. 4 osoby już są poza domem. Więc tak to by wyglądało. No i ostatnie pytanie. Ile miałem najwięcej królików? Otóż najwięcej królików miałem właśnie w tym czasie, gdy byłem mniejszy, nastolatkiem byłem, gdy miałem tak gdzieś 15-16 lat, wtedy było tych królików coś koło 70-80, więc tak by to wyglądało. No i co, mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na te pytania, które Was nurtowały. Ściąga cała przeczytana, więc mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. I co, to by było na dziś tyle. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. No i co, niech się darzy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!